Cześć, z tej strony Mikołajka Marta. Witam Was w tym świątecznym klimacie. Niedługo święta, więc z pewnością szukacie jakichś fajnych pomysłów albo zamienników na świąteczne potrawy. Tak więc zapraszam Was dzisiaj na piernika, ale zrobicie go w swoich domach. Czego potrzebujesz? Śliwki, orzechy, u mnie migdały i orzechy laskowe, mąka gryczana, karob, mąka ryżowa, dwa białka jaj, ksylitol, olej kokosowy, przyprawa do piernika. Śliwki i orzechy kroimy na mniejsze kawałeczki. Następnie łączymy wszystkie suche składniki, czyli mąkę, ksylitol, orzechy, śliwki, przyprawę do piernika, karob. Dodajemy małą łyżeczkę proszku do pieczenia, najlepiej bezglutenowego. Następnie łączymy wszystkie mokre składniki, czyli olej kokosowy i białka jaj. Wszystkie składniki łączymy razem w jednej miseczce. Przygotuj sobie szklankę wody, gdyby ciasto okazało się być zbyt suche. Wszystkie składniki miksujemy, a następnie przelewamy masę do foremki na ciasto. Ciasto wkładamy do piekarnika na około 20 minut na 180 stopni. Już mamy gotowy nasz piernik. Pewnie zastanawiacie się, czym różni się taki piernik od tego kupnego. Otóż jest jedna najważniejsza sprawa. Ja wiem, co w nim jest, te składniki lubię. Wtedy też wiem, ile mogę go zjeść, nie nadwyrażając za bardzo mojego bilansu kalorycznego. No i nie muszę jeść żadnych składników, których bym nie chciała, które są niepożądane w mojej diecie. Mam nadzieję, że przepis Ci się przyda i się podobał. No, dieta dietą, ale najważniejsza jest pupa, także zapraszam do mojego nagrania o pupie. Śliwki, orzechy, u mnie migdały i orzechy laskowe, mąka gryczana, karob, mąka ryżowa. A co ty robisz? Odejdź stąd.